Witajcie widzowie, dzisiaj jakby pokażę wam wszystkie moje figurki z Ninjago. Film może nie być najlepszy, właśnie <laughs> widzieliście przed chwilą palca, ale nie, może nie być najlepszy jednak, bo jeszcze nie potrafię jakby robić takich rzeczy z Lego, dlatego zacznijmy od wszystkich figurek moich. Nie mam ich jakoś najwięcej, ale zaczynajmy. Zacznę od oto tego wężona. To jest ten pomarańczowy wężon. On był w boksie Legacy i on zachęciło mnie kupienie jego. Jakby on fajnie wygląda, ale jakby nie on mnie bardziej zachęcił, bo postać, która mnie tam zachęciła, zaraz ją pokażę. I też będę w tym odcinku mówił ocenę każdej figurki. Jakby tą figurkę ocenię tak 7 na 10. Jest bardzo fajna, ma jakby trochę jakby, ma dużo detali nawet. Może nie ma jakoś najwięcej, ale na przykład tutaj jest nawet specjalny znak tego, albo tutaj takie specjalne jakieś łuski, więc to fajnie wygląda. Więc 7 na 10 myślę, że to jest dobra ocena. Kolejną figurką, którą dam, to jest właśnie ta postać, która wystąpiła w tym i jest nią Pixal. Ta Pixal jest według mnie bardzo fajna, prezentuje się świetnie. Na przykład ten jej naramiennik jest dobry, albo te shurikeny fajnie, że też zostały dodane. I ona ma prawie taki sam strój jak na przykład z tych sezonów, w którym się pojawiła. Chyba w 7 się pojawiła, czy w 8. Naprawdę ma ten sam strój. A naramienników chyba nie miała, ale jest bardzo podobna. A ocenę dam, jak jej dam, to jest 8,5 na 10. Bardzo mi się podoba ta figurka. Jest świetna. Bierzemy kolejną figurkę i nią myślę, że użyjemy jakiegoś ninja i weźmiemy na przykład turniejowego Kaja. Jest on, bardzo mi się też podoba. Jakby jego kolorystyka jest, znaczy nie kolorystyka, tylko detale są świetne. Jakby ja go sobie kupiłem chyba też w boksie Legacy, tak. Ja go też w boksie Legacy kupiłem i to też 40 zł, bo te boksy Legacy po tyle chodzą. Bo chyba kupiłem dwa boksy Legacy. Bardzo mi się też podoba. Nie podoba mi się w ogóle ta minka, bo ta minka jakby już jest prawie każdej figurce, chyba Kaja. Tak mi się wydaje, jest jej pełno ta minka. Dlatego ona mi się nie podoba zbyt bardzo, ale sam strój, tors jest i nogi, nóżki są fajne. Jest też fajne, że Nie ma jakby nie, jest bez rękawów, ta. Włosy też są fajne. I teraz przejdziemy do figurki też turniejowej. Jest nią turniejowy Kol. Już ją biorę, tylko jej młot, tej figurce młot poprawię, bo mi się trochę rozwalił mi się tej postaci młot. Też, tylko że jakby w tamtym, jak kupiłem w boksie Legacy, nie było po prostu bandany. Ale tutaj jest bandana i też się prezentuje bardzo dobrze, tylko jednak kolorystyka w czerwieni jest lepsza. Włosy ma prawie tak jak zawsze. Bandana tutaj też mi się podoba, ale też ten strój oczywiście turniejowy. Też jest bez rękawów, więc też mi się podoba. Jako broń młot jest bardzo fajny. Choć on, Kol, jeśli dobrze wiem, no często używa młotów. Przejdziemy do drugiej figurki, która była w tym boksie Legacy. Jest nią wilczy wojownik, ten fioletowo-czerwony. Mam ich takich dwóch nawet i staję sobie już ich dwóch nawet. Też był taki jeden oczywiście w tym boksie Legacy i bardzo mi się one podobają, bo w ogóle wilczy wojownicy są ładni. Tylko jeszcze tak ten kolor nie jest najlepszy, ale w ogóle podobają mi się wilcze wojowniki, bo te maski są fajne. Już nie zdejmę tą maskę. Widać? O tak wyglądają te główki. Oczywiście. Więc miałem oceny dawać. Kajowi daję 9 na 10, Kolowi 8 na 10. Pixel nie dałem, dobra. Tutaj tym figurkom dam tak 5 na 10. Nie są one najlepsze, bo te kolory nie są najlepsze, ale tak w ogóle mi się one podobają. Przechodzimy dalej i weźmiemy sobie, już utrzymamy się w temat, i to już wszystko jest z boxów Legacy, ale utrzymamy się już jeszcze w tematach wilków, bo mam jeszcze dwóch wilczych wojowników, tylko innego koloru. I taki jeszcze z takim mieczem zagięty. Też mi się bardzo one podobają. No to jest prawie to samo, co jakby z tamtymi, tylko że te niebieskie mają naramienniki i lepszy tors według mnie. Tutaj chyba mają jakieś shurikeny czy sztylety, ale też te maski też są świetne. Dlatego im nie dam 5 na 10, tylko im dam 7,5 na 10.
Dobra. W ogóle nie mam jakoś bardzo sprzyjających tematów, bo jestem teraz u babci. I nie jest tak łatwo, ale dobra, przechodzimy dalej. I kolejnym też będzie wilczy wojownik, tylko że teraz ten strażnik. On nie ma tej maski, on jest w kapturze. Takim. I to jest prawie to samo, co jakby zwykły ten niebieski wilczy wojownik. Taki sam tors, takie same nóżki i ma kuszę. Ja kuszy w ogóle chyba nie miałem, czy miałem? Gdzieś chyba miałem kiedyś. Ten kaptur też fajnie wygląda, no i ta sama minka. Więc tutaj dam takie 6 na 10. Nie jest najlepszy, nie jest najgorszy. Teraz weźmiemy sobie kolejną z gangu wilczych wojowników i jest nią Cinder. Cinder czy Cinder, tego to ja nie wiem, ale prezentuje się świetnie według mnie. Ma też bardzo fajny torsik i nóżki. Też ma tutaj taki, nie wiem jak to nazwać, taki szalik, nie wiem. To oznacza, że jest takim podwładnym Lorda Rasa. I też ma fajną jakby, wiecie, tą włosy ma fajne. Dlatego też fajnie się prezentuje. I ma też fajne tutaj ręce, bo pasuje ten kolor. Dlatego tej figurce dam 7,5 na 10. Myślę, że to jest dobra ocena. Dalej przejdziemy i weźmiemy sobie kolejnego Kaja. Jest nim Kaj z 15 sezonu. Nurek Kaj, inaczej powiem, on nie może ustać, bo ma takie płetwy, ale on mi się też bardzo podoba. Jakby on ma fajny torsik i... Znaczy, torsik i nóżki nie są jakoś najbardziej fascynujące. Też ma płetwy takie same jak Merlopianie chyba, tak mi się wydaje. I ma jakby on ma przyłączone tutaj przy nóżkach jest takie przyłączone i tutaj jest przyłączone i w tym i tutaj się zakłada to. To jest bardzo fajne, też ma taki harpun, jakby jak to nazwać? Tym chyba może jakby rzucać, tak mi się wydaje, bo jeszcze 15 nie oglądałem. Oglądam aktualnie 14, więc niedługo przejdę do 15, ale tutaj ma tak jeszcze może schować sobie tutaj broń, miecz na przykład tutaj jest. A dalej przejdziemy i weźmiemy może coś, co nie jest w magazynie, bo ja większość mam z magazynów, ale weźmiemy sobie mistrza Lloyda. Bo fajnie było zrobione, że zrobili Lloyda jako mistrza. Mi się to bardzo podoba. Ma fajne tutaj włosy według mnie, bo ta opaska się tutaj dobrze komponuje. Też minka jest fajna. Jakby ten w ogóle tors i nóżki mi się bardzo podobają. To jest jakby to był Jakby Lloyd, ale jako mistrz Wu. Też ma bardzo fajny miecz, bo ma tak, z takim z breloczkiem jakby. Ocena tej postaci to jest, tak myślę, że 9,5 na 10. Nie, nie, dam już 10 na 10. Bardzo mi się ta figurka podoba. Chyba wszystkie na razie oceniłem, czy z tych, co oceniałem. I weźmiemy sobie może Sorę. Tak, Sora. Też jest bardzo fajną figurką według mnie. Mojej siostrze się bardzo podobało, <laughs> jako że tutaj kota na przykład trochę go nie widać, ale nie, już nie będę tej figurki rozmontowywać. Bardzo się dobrze prezentuje. Coś tam o Sorze, co nieco wiem. Ten miecz jest nawet fajny, bo ona ma taki duży ten miecz, bardzo duży. Dlatego się to fajnie komponuje i jakby ma też dwie różne ręce. Tutaj ma zwykłą białą, a tutaj ma złotą. Więc to jest bardzo dobre. Dlatego mi się ta figurka szczególnie podoba. Dlatego ja do tego ma taką fajną bandanę i tu widać, że ma jakby... Tylko jest minus, jakbym chciał wziąć bandanę, to ten. Jakbym chciał wziąć bandanę i coś jej włożyć, to to nie będzie pasować, bo to nie wygląda dobrze, bo bez włosów no to trochę by średnio wyglądało, ale myślę, że tej figurce dam 8 na 10. Mocne 8 na 10. Dobra, przechodzimy dalej i damy może znowu Lloyda. I tym Lloyd jest taki Lloyd z magazynu. Też on jest. Też mi się bardzo podoba, bo fajny jest ten miecz według mnie. Jest taki też wysoki i ma jakby taką część ze smokiem tutaj. Dlatego mi się też szczególnie to podoba. I fajnie, że zrobili coś takiego jakby w takiej koronie. Tylko to na koronę nie pasuje, bo to tak trochę dziwnie wygląda. Ale sam Lloyd też fajnie wygląda. Ma tą bandanę taką prawie jak Sora. Też właśnie taki kaptur tutaj. No i torsik też jest bardzo fajny. Podoba mi się. Więc tej figurce dam takie 7,5 na 10. Przechodzimy dalej i bierzemy sobie Evil Jaya. Ten Evil Jay jest z magazynu. Czekałem na niego i trochę o nim zapomniałem szczególnie, ale tak na niego długo czekałem, ale on jest bardzo fajną figurką. Ma fajny torsik, nóżki ma też i właśnie fajną tą maskę, jakby wiecie, ma, dlatego i ta broń jest bardzo, mi się podoba i to z tyłu też jest nawet fajne. Dlatego ten jakby znak wilczych wojowników. Ta broń to jest taki jakby bicz, bo to chyba nie jest nunchako, nunchako to jest chyba co innego.
Jeśli się dobrze orientuję, dlatego tej figurce dam 9 na 10. Mocne 9 na 10, mi się ona bardzo podoba. Dalej przechodzimy i bierzemy... Miałam na tą figurkę wziąć na początek. Ten Cole, on mi się w ogóle nie podoba. Według mnie nie wygląda on dobrze zbyt bardzo. No nie podoba mi się coś w nim. Jakby nie łączą się te kolory zbyt dobrze. Ten pomarańczowy i czarny, choć ma już wiele takich figurek, ale to dobrze nie wygląda według mnie. Ten turniejowy znacznie lepiej wygląda, dlatego tej figurce daję 5 na 10. Do tego nie ma jakichś super fajnych detali, dlatego 5 na 10 to jest, myślę, że warta dlatego ocena. Idziemy dalej i weźmiemy sobie może Jaya. Jay. Ten Jay mi się podoba. Nie jest tak jak Cole, bo ten Cole właśnie miał jakby tak samo. Niby oni nie mają detali, ale jakby on się prezentuje w tym o wiele lepiej. Jakby wygląda w tym lepiej niż jakoś czarno-pomarańczowe. Tego ma fajne złote katany. Ja myślę, że tamtego po prostu Cola, bo Cola dostałem. Dostałem go bez broni, ale też, ale tutaj to dobrze wygląda. On jest z zestawu z mechem Jaya, który serdecznie polecam, bo są tam aż 4 figurki. Teraz tak, przechodzimy dalej i wezmę sobie może Lorda Rasa. Lord Ras, ajajaj, upadło mi, odłączyło mi się. I już przyłączam. Tak, Lord Ras. Ten Lord Ras z magazynu też, bo ja większość figurek kupuję z magazynu, bo ja bardziej poluję na figurki niż na zestawy, choć może niedługo jakoś w czerwcu sobie kupię jakiś zestaw nowy, ale ten Lord Ras mi się bardzo podoba. Ja go nie składałam, bo mi go kolega składał i w ogóle na początku myślałem, bo to było jakoś moja jedna z pierwszych figurek, to w ogóle ja myślałam, że tu pod tym, bo tak jak w Wilczych Wojownikach jest jakby maska, on jest na masce i myślałam, że to jest jego maska, to jest jego głowa. Też on jest w tych, ma te ręce takie wielkie, takie jakby krwawe, jakieś czerwone i tutaj ma jakby taki sznur. No i tu ten torsik nie jest jakoś zachwycający, ale dam takie 7 na 10. Myślę, że to jest dobra ocena. Przechodzimy dalej. I weźmiemy sobie może... Mam w ogóle też dwie figurki takie niepełne, bo je znalazłem w klockach takich starych i tam znalazłem Zejna z pierwszego sezonu, ten drugi ich strój, więc na razie mam go w innych pudełku i jeszcze szkieleta. Mam je w innym pudełku, więc na razie ich tutaj nie ma, ale kolejną figurką jest Moro. To jest po prostu fantastic figurka.
Fantastic. Naprawdę czekałem na niego, jak od razu wyszedł, to jak ja wracałem po szkole, nie pamiętam, czy to było, jak byłem w szkole, czy to był w ten dzień, nie pamiętam. Ale miałam iść właśnie do babci potem, ale sobie przypomniałam, że to przecież zobaczyłem filmik, short, że on wyszedł. Ja poszłem szybko do sklepu z prasą i sobie go kupiłem. Naprawdę świetnie się prezentuje. On był na razie, on wcześniej był tylko w jednym zestawie, chyba Burzowa Wioska. Tam on chyba był. On naprawdę się świetnie prezentuje, te nadruki są świetne. Z tyłu też takie poszarpane szmaty, to właściwie trochę nawiązuje, że on jest mistrzem wiatru. Choć on chyba jeszcze już nie jest mistrzem wiatru, bo chyba jest nim Eufrazja. Jeszcze ja nie wiem, bo ja Dragon Rising nie oglądałem, ale się świetnie prezentuje. Ma też takie ostrze, duchowe ostrze, to chyba tak się nazywało. Jest świetny, więc daję 10 na 10. Dalej weźmiemy sobie, zostały mi tylko 4 figurki. Jedną mam drogocenną, więc ją sobie wezmę na koniec. Dalej wezmę sobie może Bentomara. Bentomar też był jakby w magazynie, tylko że ja zrobiłem tak, że ostatnio wyszedł dwupak, jakby można było trafić dwa magazyny z 7. I sobie go kupiłem i właśnie trafiłem chyba wtedy tego Lloyda takiego z magazynu, takiego nie mistrza, tylko całego zielonego i jeszcze Bentomara. Właśnie i chciałam bardziej smoka jeszcze Kaja, ale nie udało się, ale ten Bentomar też chciałam na niego upolować. Dlatego ten Bentomar jest bardzo ładny, też ma fajne nadruki. Widać? Widać. Ma bardzo fajne nadruki i z tyłu jakby nie podoba mi się to, że dostał coś takiego jak tutaj taki, tutaj jest takie, ma tu na szyi coś takiego i tu jakby można ten trójząb przyczepić, ale jak trójząb nie jest przyczepiony, to tutaj najlepiej nie wygląda. Ale i ten trójząb jest bardzo fajny, więc Bentomara dam 8,5 na 10. Dalej poszedłbym z Crystal Kingiem, czyli Overlordem z 16 sezonu. Oczywiście to jest też z magazynu, choć kiedyś mam zamiar kupić chyba sobie tego z dwoma rękami, bo on się prawie niczym nie różni, więc myślę, że nawet nie będę kupować tego, tylko sobie po prostu kupię tą część z dwoma rękami, jakby ją sobie przyczepię, bo to chyba tylko tym się różni. I sobie kupię jeszcze jedną taką figurkę, żeby mieć coś takiego. Ale ta figurka jest też bardzo fajna.
Podoba mi się, bo jakby ma tą maskę, która jest przyczepiona do takiego hełmu. I to naprawdę, oj, zasłoniłem. I to naprawdę świetnie wygląda. Też ma fajną minkę tutaj. Tylko zdenerwowaną, bo on zawsze ma zdenerwowaną. Ten mieczyk fajny jest, tylko że on się często jakby rozpada. Ciągle się rozpada tutaj, w tym miejscu, wiecie, bo to jest tak przyłączone. Jakby wolę te miecze, które są, niby te miecze, które są połączone, lepiej wyglądają, ale się one tak strasznie niszczą, jakby łamią się, więc nie jest tak łatwo. Choć, ale też świetnie to wygląda. Też ma nadruki z tyłu, choć nie są jakoś bardzo imponujące. No i ten w ogóle nadruki nie są jakoś, ale ta maska, maska najważniejsza. Dlatego tej figurce daję 8 na 10. Dalej dam figurkę, którą tak naprawdę sobie dzisiaj kupiłem. Zaległa jest trochę jednak, ale jest ona, to jest Asfira, tak, Asfira 16 sezonu. Oczywiście nie z 11. Ona według mnie się świetnie prezentuje. Naprawdę, dzisiaj ją kupiłem. Widziałem, że tam gdzieś się ukryła. Na półkach były dwa nawet egzemplarze. Naprawdę się świetnie prezentuje, naprawdę. Podoba mi się. Fajnie, że jakby nie ma ona nóg i jest jakby w takim, jakby takim duchem. Bo chyba była też w 11 sezonie, jakby jak nie była, miała mocy Kaja. To chyba też wtedy miała. I ma też fajny naramiennik, fajny torsik. Ta główka też jest świetna. Tutaj chyba można na coś przyczepić, o tutaj. Ale nie podoba, miecz jest tutaj też fajny. Nie podoba mi się to, że tutaj jest jakby taki na dwie różne strony, ale i tak daję tej figurce 10 na 10. Dalej idzie moja ostatnia figurka drogocenna, którą jest Mistrz Chen. Mówiłem, którą jest, nie wiem ile razy, ale jest nią Mistrz Chen. Naprawdę świetna figurka, jest ona drogocenna i ma bardzo fajną jakby, nie wiem jak to nazwać, ale to jest taka jakby korona, ale sam Mistrz Chen jest naprawdę. Miałem też pelerynę, ale kupiłem ją bez peleryny. Miałem też takie brońki, które jej dodałam, ale zapomniałam. Miałam je dodać, ale zapomniałem. Takie jakby kolce, co mieli te wilcze wojowniki, ale naprawdę świetnie się prezentuje. Też daję 10 na 10, bo te nadruki są świetne i ta korona się dobrze prezentuje i główka też. To by było na tyle z dzisiaj. Dlatego zwycięzcą według mnie jest zwycięzcą. Uznajmy, że to jest takie ten najlepsza figurka. Zwycięzcą jest jednak Mistrz Chen. Bardzo mi się podoba. Jeszcze na drugie miejsce dam tą Asfirę.
Tam Asfirę, która nie może się przyczepić, ale dobra. O, już się przyczepiła. A na trzecie miejsce dam Moro. To by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie. Przypominam o konkursie, który był w filmie Brawl Stars. I cześć!